Cześć, cześć, <clears throat> Sorry. Cześć, cześć, witam was na moim kanale na YouTube GX5 Gaming, witam was, moi drodzy widzowie. To teraz tak, ostatnio wszedł nowy sezon. A że z racji, że kupiłem sobie ekipakę dzisiaj, to mam Porszaka. O dziwo, dużo osób nim gra. Już wiem nawet dlaczego. Zajmijmy się testami tego auta. Czekajcie, ja sobie Backers Moda włączę. Jeśli tu robi. F2. Raz, jeszcze raz i teraz. O dziwo, to auto ma taki kontrol nad piłką. Zaraz wam pokażę, jaki mocny ma. By the way, ja nim dzisiaj 360 zajebałem. Fejkując przeciwników. Patrzcie sobie, dribbling R. Patrzcie, jak nim wygląda. Czekajcie. Nierozgrzany trochę jestem, bo nagrywam poradnik do Ariali. Też. Pyk, nie? Tutaj macie normalnie, jak obrócicie, tak macie, nie? To jest lepsze niż Fenek, jeżeli chodzi o kontrol nad piłką. Ja bym radził go takim właśnie diamencikom czempionom, bo i platynkom. Takim po prostu, którzy się uczą nowych rzeczy, bo żeby się tierować do następnej rangi graczom, bo po prostu no air control nad tym autem jest wybitny, zobaczcie. Patrzcie, polecę sobie kawałek dalej, nie? Dobra, tu nie wyszło w przypadku. Ale mówię, jakby się nauczyć nim grać, to patrzcie, zobaczcie. Ja jestem blisko piłki, piłka mi nie spierdziela jak przy Fenku. W przypadku Fenka, patrzcie. Ja dosłownie jestem nosem przy piłce. Mogę bez problemu kontrolować tym autem. Jeżeli chodzi o normalny dribbling. Patrzcie. Jeżeli chodzi o normalny dribbling. Tak. Dobra, ja nie jestem najlepszy w tym driblingu, więc mnie o zdanie na temat driblingu auta nie pytajcie, ale mi bynajmniej, nie wiem jak innym, się z wyższych rank driblinguje tym autem wybitnie. Jak na moje skill do driblingu, się driblinguje nim zajebiście. Bo mogę fejkować przeciwnika, robiąc takie mini fliki, podrzucając tą piłkę sobie randomowo od auta. Wygląda ono na wzór Fenka. O, widzicie? O. Tu jest z Musty Flickiem, jak to będzie wyglądało.
Dobra, trochę za daleko. Nie tak. Musty fliki, no jakoś robi, nie? Trekit. Bo on ma trochę taki dach, z którego będzie piłka nam zjeżdżała. W większości przypadków. Więc trochę tutaj, właśnie jeżeli chodzi o ten dach chujowo. O, czekajcie, nie wiem. Mam podlecieć. Nie, czekajcie. O, Musty fliczek? Kurde, kolejny Musty flick poszedłby. Czekajcie, bo mi zleciała piłka całkowicie. Nie. Fliczek? Nie. Hop. Nad nim kontrola w powietrzu jest w pełni ten, bo ja mogę sobie go. O, widzicie? Naprawdę, jak macie boost, to ten samochód jest w pełni kontrolny. Ja dzisiaj nie zrobiłem pitcha takiego idealnego na wymiar, wiecie, jak to wygląda. Że podałem mojemu teammate'owi po prostu na idealnie na wymiar, nie? Ja sobie tak o pogrywam tym Porszakiem teraz, żeby sprawdzić, co on umie dokładnie, nie? O, patrzcie, pyk, pyk. Dzisiaj zrobiłem nim nawet chyba dribbling z double tapem, by the way. To ja umiem już ten od dawna. Patrzcie, może tu się double tapem zrobi. Ach, nie wyszło z double tapem, ale był ceiling shot, jo. Może nim ceiling shota zrobię, czekajcie. Czekajcie, nie wyszło mi. Nie tu, być bliżej. I w linii prostej przede. No jakiś to ceiling shot mógł być, no. Do ceiling shotów nie wiem, jak to na wyższych rangach wygląda. Bo w moim przypadku ja nie umiem ceiling shota zbyt dobrze robić. Więc by the way, że to nie będzie wyglądało najlepiej. Bo ja nie umiem ceiling shota, normalnie mówię wam. Ja ceiling shota nie potrafię opanować jeszcze. Muszę mieć czempiona 2-3, żeby to zrobić. A nie czempiona A2 z ledwością, takie wiecie, do wbicia jeszcze. Bo gram jak czempion Max 2, ale to takiej na dywizji pierwszej, a nie A drugiej, tam trzeciej. By the way, Porsche jest dobry do trików. Przetestujmy go w grze.
Zagramy najpierw nim towarzyską. Jedną, a później jednego rankeda. Zaryzykuję, zagram nim jednego rankeda. Jeżeli pójdzie łatwo, fajnie, przyjemnie, bo tym autem się przyjemnie gra, bo to jest hitbox Fenka bardziej. Może nie wygląda on jak Fenek, tak i beczułka z tyłu marki, ale ten. Jest on o dziwo hitboxa Fenka. Już chcę na niego finyl lepszy dać, bo mam gówniany finyl bardzo ładnie. Supra! Supra było zajęte, wziął Supra, nie? To jest... Aha, platynki same widzę tutaj. Aha. To jest nowa arena, nie? Chyba. Menu. Patrzcie, patrzcie, jaki air control ma ten samochód. Dosłownie ja bez boosta potrafiłem sfejkować ładnie przeciwnika, podrzucając sobie tylko piłeczkę. Bo mi się sama piłka na dach rzuciła. Ale niestety, no, dużo graczy będzie nim grało, więc... By the way, ten sezon będzie cięższy przez to, że to jest dobry hitbox. A Fenka nie dużo osób miało, więc... To jest lepsze dwa razy albo trzy od Golfa i Sylwii. Od Golfa 2,5 raza może. To umie na rule 1 wziąć. Dobrze, wrzucił. O. Typ nie ma eksplozji. Mogę jedynie powiedzieć tyle, że blisko było, no. Oho, jump reset! Typ na platynie jump resety robi. Czyli albo freestyler, ale nie widzę, żeby grał Octane'em, Fenkiem lub Dominusem. Więc to jest możliwe, że albo nietypowy freestyler, albo cheater. Ale zobaczcie, jaki jest koszt freestylu. Ten typ gra 5 razy słabszy jest ode mnie. Może robi te jump resety, ale strzelić nie strzelił. A na obronie się wylewa. Ja gram nowym hitboxem, mi jeszcze nieznanym, bo nie wiem, czego to jest dokładnie hitbox, ale już od razu mówię, że nie Dominus. Nie jest to Dominus. Bo zbyt dobrze się gra, żeby to był Dominus. Tym hitboxem. On się zachowuje jak Fenek, dosłownie. Więc dla mnie to jest taki typowy Fenek. Może jest tam kawałek wyciągnięty, ale nie aż tak jak Dominus. Nie aż tak.
Idzie nim tryhardować. Do minusem nie idzie tryhardować tak mocno. Bynajmniej Bruce tego nie może robić. Zobaczymy u Bruce'a, jak będzie wyglądał test auta. I później wam zrobię jeszcze odcinek z testów RLE wersji. Tej takiej body full tuning 2005. Bo chcę ją przetestować też bardzo, bo możliwe, że ona będzie miała hitbox do minusa natomiast. Chociaż po spoilerze widzę, że już to będzie chyba Octane wjebany. Bo spoiler ma wyjebany w kosmos. Zawsze każdy samochód, który ma wyjebany w kosmos spoiler wysoki, ma hitbox Octane'a. Jeżeli jest taki właśnie podfenkowaty. Ale ma kurde spoiler wysoki, nie? To jest wtedy Octane, nie Fenek. A ten ma spoiler taki płaściutki, taką loteczkę fabryczną. Ta generacja tego Porszaka mi się nie do końca podoba. Wolę już 959 niż go, ale też mi się podoba styl gry nim, bo można na luzie nim freestylować nawet chyba mi się wydaje, autem. Nie dziwiłbym się, jakby było od chuja freestylerów. A i okno. I dogrywkę mamy, bo okno zajebałem. Już się bałem, że nie zrobię tego. Bo chciałem tak się typowo wpierniczyć. Blisko było. Słownie. Ale udało mi się to jakoś dotknąć. A, nie warto. Aha, jakby was bolała głowa w dniu 9 września, to możliwe, że zmiany pogodowe. By the way, mnie boli głowa i moją matkę boli głowa, a chorzy nie jesteśmy raczej. Bynajmniej ja mogę być chory, ale poddali, nie? Dobra, jeden ranked i mamy wsio. Nie wiem, czy słyszycie tego disconnecteda, jak leci w tle. Ale jak go nie słyszycie, to nawet lepiej, bo YouTube mi się nie dopierdoli. Chociaż on nie ma podobno praw autorskich, ale wolę być bardziej ostrożny. Ale ja go słyszę. Przynajmniej, nie wiem jak wy. Jutro stream na YouTubie będzie i na Twitchu. I do obu streamów będzie link na Discordzie, który będzie w opisie. Sorry, ale mi się odbija po pomidorówce z pieprzem. Tak, jem pomidorówkę z pieprzem. Kenki? A jo!
Ken G? Ja pierdolę. Co to za nick, jo? To co, Kenji był zajęty? Nick? Serio? I jeszcze ten typ, jak się okaże, że gra jakąś maściochą, to się zesram chyba ze śmiechu. Oku! A i fliszek. No i git. Więc to są rankedy, jo. To jest rankingowa. A już pierwszy gol to była ata. Jakimś hitboxem tunera gra. I chyba to jest Skyline, by the way. Właśnie. Tysonix, proszę dodać mi tu finyle z Carbona i proszę w następnym karnecie dodać M3 GTR. Ja chcę mieć M3 GTR w Rocket League, nie? Bo to będzie fajny hitbox, do minusa prawdopodobnie, ale zajebiście wyglądający. Czemu wy nie zrobicie M3 GTR karnetu? Dlaczego? M3 normalna, 202, jakby ktoś chciał, i M3 GTR wersja. I ten finyl do niej legendarny dojebać. Ale tak, żeby, wiecie, był w karnecie ten finyl, a nie żeby był w jakimś zestawie za kredyty czy coś. By the way, bo... Chociaż możecie zrobić też za kredyty, chętnie kupię. Kurwa. Chętnie kupię taki zestaw z M3, nie? GTR. Będę mógł przetestować ten samochód na odcinku. A fejka dostał jebany. Się zasrał. Gra Skyline'em. Ale widać, że on tutaj, kurde, robi Carbon Vibes. Słowo. Bo Kenji był w Carbona. Chyba odcinek, gdzie nadrabiałem terytorium i szłem po dupsko Kenjiego chyba to był. Nie wiem, czy jest na kanale, gdzie idę po dupsko Kenjiego, by the way. Ale chyba powinien być odcinek, gdzie pokonuję Kenjiego, bo pamiętam, że połowę gry chyba przeszłem na odcinkach. Później wyresztowało mapę w pizdu. Ola. No, minusem takich hitboxów jest to, że są niskie w chuja. Ty jebitnie, coś tak, no. Próbuję bynajmniej nawiązywać, bo nie ma takiego finala, jaki miał Kenji. Ale jakby pomalował sobie na zielono, by był bardziej real do Kenjiego. I film czarny zajebał. Bo ja nie wiem, czy jego nick jest tak z dupy wzięty, tak jakby to mógł, jakbym mógł to powiedzieć tak. Czy po prostu tego, że on po prostu oddaje hołd tutaj Carbonowi. W tym przypadku. Ale ja bym i bardziej chciał ten finyl do Dodge'a z Carbona. Ja bym chciał ten finyl do Dodge'a, nie? Mieć Carbona w Rocket League'u. Ja bym zrobił taki Most Wanted Carbon Vibes sezon, nie? W Rocket League'u, bo dużo fanów NFS-a by zaczęło grać na pewno. Bo jakby dodali te dwa legendarne NFS-y.
Ja pierdolę. Typ co leci na sufit nie wiadomo na chuja, jak i tak by nie wrzucił. O a obronił. O, obronił. Ja pierdolę. Dobra, to będzie easy 4-0, nie? Mam ojebane z diamentami QA. Oni mają 870, 887 MMR-ów, nie? A, to jest... Dobra. QA. Ja zrobiłem jestem prędkością moment, nie? Ale chamy. No dobra, demy jeszcze się mieszczą w regulaminie, że można ich używać. By the way, inaczej by ich nie programowali, nie? Ale bumpy już a nie. Bumpy już by były chamskie. W przypadku mojego typka raz chyba zbumpował. Raz. Nie wiem. Ale kontrola nad tym autem jest wybitny. Nie zajebista. Oceniam to auto 9,5 na 10, bo się nie nadaje do jednego. Do aeriali się nie nadaje. Zbyt dobrze. Bo przód jest trochę płaski w porównaniu z Dominusem, ale myślę, że z czasem będzie to lepsze. W RLE wersji będzie się nadawać, mi się wydaje. No, ale 9,5 na 10 mu dam. A, mu bumpa przypadkowo sprzedałem. O. Ale kontrola w powietrzu to jest kurde nadzwyczajna w tym aucie, nie? W żadnym innym nie macie tak samo. Rocket League. No tak, to jest Rocket. Report! Why? By the way, rozegraliśmy nim jednego casuala, jednego rankeda.
Prawie 16 MMR-ów dostałem, dużo. Miał 900, diamenta 2. 2, jakoś tak. <clears throat> Więc by the way, że auto oceniam od 1 do 10, kurwa 10 na 10, bo jeżeli chodzi o Rocket Passowe auto, to zwłaszcza 10 na 10. Nie mniej. Mam. Mi utknęło między kołkiem a tym. Czekajcie. Kamerką sobie wygrzebiem. Ty nie mogę tego wygrzebać niczym. Musiałbym mieć taki patyczek, czekajcie. Sorry, że wam przedłużam, ale muszę coś na szybko obczaić. Czy nie mam nic takiego w pokoju, bo mam coś między klawiszem a tym. A dobra, mam chyba. Mam. Nie wiem, co to jest. W dupie to mam. Dobra, auto oceniam 10 na 10, bo Psysonic zajebiście je zrobił. No, szkoda, że to nie jest trochę nowsza generacja 959, to legendarne, ale nie wiem, jakby miała wyglądać wtedy RL wersja, ale i tak mi się podoba, tylko ta dupa trochę nie tak w tym Porsche, ale poza tym jest git. Hitbox jest git, można do minusa być, ale ja myślę, że nie. Ile tu jest? Raz. Metr to gdzieś tutaj. Dwa całe drzwi to gdzieś tu. 3, 4. Dobra, może być hitbox do minusa jednak. Fenek, jak fanka. Raz. Dwa. Jebitnia, do minus chyba. Ale wątpię, że to jest do minus, bo się nadaje, o dziwo. Do driblingu. Do R driblingu i driblingu on jest prawie 10 na 10. Do driblingu normalnego 9 na 10 go oceniam. Bo no, trochę się starcza ta piłka, ale ma wyższy dach niż Dominus, więc to nie jest Dominus na pewno. RL wersja chyba będzie Octane'em, a ta normalna będzie chyba tym, Fenkiem.
Dobra. To ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Fajnie było, jakbyście dali subika na kanale, bo lecimy po setkę, a na setkę wyzywam Bruza, Panchisa i Merdora na pojedynek 1 na 1. Im szybciej to dobijecie, tym niższą będę miał rangę w tym momencie, więc trudniej mi będzie to zrobić. Pojedynki będą nagrywane oczywiście. Ile będą, pozwolą mi to nagrywać, bo jeżeli nie będą chcieli raz, że zaakceptować, dwa, że nagrywać, żebym to nagrał, to może być problem, ale postaram się to nagrać, więc no. Ja się z wami żegnam, jak wam się odcinek podobał, dajcie łapkę w górę, nara.